Witamy, witamy serdecznie. Witaj, Wojtku.
Witaj, Łukaszu, witamy wszystkich.
Jesteśmy. Dzisiaj nie poniedziałek, wtorek, ale jesteśmy, także zapraszamy do czynnego udziału, udostępniania naszych materiałów, a dzisiaj, dzisiaj troszkę informacji o tym, co na Wataha, co w ogóle się wydarzyło z Wataha. Dostałem troszkę opinii na temat naszej strony, Wojtku. I to, i to naprawdę od ludzi, którzy, którzy wiedzą, co mówią i no nie ma już, nie ma już tego takiego, wiesz, chaosu na stronie, jest ona taka bardziej intuicyjna i, i bardzo fajnie wygląda. Was też bym prosił o opinię. Wejdźcie sobie na wataha kropka no i, i, i powiedzcie nam, jak według Was ta strona się w tej chwili przedstawia. Zapraszamy do programu, bo dziś
A dzisiaj, a dzisiaj jeszcze zapytamy Was wszystkich o jeszcze inne rzeczy.
o jeszcze inne rzeczy, a o tym wszystkim w naszym programie zapraszamy.
Tak, oczywiście.
Tak, pogody jakie są, takie są. Bardzo dużo też informacji o pogodzie. Wojtek, poudostępniałeś tam, co się dzieje dookoła. Zawieruchy, teraz będzie dużo śniegu. Ktoś, kto ma dachy wrażliwe, no to lepiej, żeby to strząsnąć z tego dachu. Gdzieniegdzie już odśnieżane są te dachy, także to wszystko tam, gdzie, tam, gdzie to wymaga tego sytuacja, no to jest to odrobione na bieżąco, ale trzeba pomyśleć o tym, bo teraz będzie troszkę ciepła, to wszystko stanie się bardziej takie cięższe, no i będzie taka ślumpa, później deszcz, deszcz ze śniegiem, to na metr kwadratowy to jest później parę ładnych kilogramów.
Mhm. Ja, ja może udostępnię, może jutro jeszcze raz ten artykuł, który pisaliśmy. Mamy gotowy, oczywiście można go znaleźć na naszej stronie wataha kropka no o odśnieżaniu dachu. Tam jest taka dosyć istotna informacja, jeśli ktoś po prostu myśli, a dobra, to zrzucę po prostu ten śnieg. Równomiernie ściągamy śnieg, nie z jednej strony, bo ten dach będzie nam się inaczej, inaczej rozłoży się ciężar i to jest niedobre, to jest niedobre.
I linkę zabezpieczającą. Jeżeli jesteśmy na dachu, to linkę zabezpieczającą wiążemy do paska, nie do szyi, pamiętajcie o tym. To jest też tak, żeby, żeby tak w razie gdyby polecieć, to żeby ha, pół żartem, pół serio, ale pamiętajcie też o, zabezpiecz- o bezpieczeństwie. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. No i jeżeli coś robimy dla sąsiada, sąsiad nas może wynająć. Również u nas jest informacja, na ile i na ile może nam sąsiad zapłacić w roku. Tak, Wojtku?
Bez podatku, bez podatku, bez zapłacenia podatku.
Bez podatku. Tak. Jest to całkowicie legalne w Norwegii, bez podatku można, można dla sąsiada świadczyć usługę pomocową.
Tak.
Także to jest też dosyć istotna informacja, którą znajdziecie na Wataha kropka no. Ostatnio <clears throat> Może zauważyliście zaginięcie piętnastoletniej Melity. Zaginęła dziewczyna w okolicach Sarpsborga. Dzień później świetnie, świetna reakcja wszystkich naszych czytelników i nie tylko naszych, bo to poszło też również na inne portale. No to na drugi dzień o godzinie dwudziestej drugiej dziewczyna się znalazła cała i zdrowa na szczęście, także jest, jest to fajne. Dziękujemy bardzo wszystkim tym, którzy wzięli udział czynny, czyli udostępnili nasz materiał. Także to jest też bardzo dobre ze względu na to, że nasze materiały w tej chwili są tak jak były wcześniej, ale teraz już jest to bardziej tak ułożone ładnie w języku norweskim. W języku norweskim, wchodząc na artykuł, artykuł generuje się wraz z nowym linkiem w danym języku, który wybierzecie i wystarczy ten link z danego języka sobie skopiować i udostępnić gdzie chcemy i wtedy będzie w odpowiednim języku, który wybierzemy, ta informacja przekazana dalej. To jest bardzo, bardzo wygodne, bardzo fajne, także myślę, że Wataha, Wataha Wam się spodoba teraz ta cała nowa odsłona. Mamy również coś takiego jak oferty pracy, mamy również coś takiego jak wizytówki, tak jak były. To jest wszystko cały czas jeszcze, jeszcze pracujemy nad tym, ale bardzo wiele już jest ukończone. Można się zalogować, stworzyć swój własny profil. Można na tym profilu, można na tym profilu bardzo wiele zrobić ze względu na przykład, co można zrobić. Wchodząc na swój profil, wchodzę na twoje konto i mogę zrobić wydarzenie. Jeżeli ktokolwiek ma jakieś wydarzenie, organizatorem jest lub wie o jakimś wydarzeniu, może o nim napisać po prostu i puścić i o tym wydarzeniu będziemy mieli informację na, na Wataha kropka N O, niezależnie od tego, gdzie to jest. I to jest całkowicie darmowe. Twoje artykuły możecie, jeżeli ktoś ma ochotę się spełniać jako, jako e, nie redaktor, tylko kto? Jako, jako dziennikarz, dziennikarz e, może to zrobić również całkowicie za darmo.
No dziennikarz, dziennikarz, tak.
No i jeszcze jest zakładka Twoje raporty. Dodaj raport, jeżeli coś się wydarzyło w Twojej okolicy, jakiś wypadek, jakaś, jakaś dobra nawet rzecz, warto o tym napisać i również się u nas pojawi. No i oferty pracy. Można dać ofertę pracy, jeżeli poszukujesz lub chcesz dać komuś ofertę pracy. Kolejna rzecz, jaka, jaka doszła u nas, połączyliśmy się, połączyliśmy siły z firmą, która się nazywa Itfor. Firma ta jest to taka gratka, bo to jest nowa aplikacja w Norwegii. Jest to taka gratka dla ludzi, którzy Itfor. Ja mam firmę, na przykładzie, że ja mam firmę i teraz tutaj w, W momencie, kiedy mam mniej pracy, co zrobić z pracownikami? Zwolnić, nie zwolnić? Postojowe, niepostojowe? No i właśnie aplikacja wychodzi nam naprzeciw, dlatego że Fit for, jeżeli jestem zarejestrowany jako firma, mogę się wymieniać z innymi firmami, mogę wypożyczać moich pracowników legalnie. I to jest fantastyczne. Jest to naprawdę fajna, fajna nowe narzędzie, nowa innowacja i to będzie skompilowane z naszą Watahą.
Nowe narzędzie, nowe narzędzie na rynku, tak.
Już praktycznie jesteśmy również na, na, na ukończeniu tego, więc będzie można naprawdę, Wataha robi się z tego taki, taki fajny, duży portal, taki mały, mały powiedzmy Facebook. Na Facebooku teraz nie wiem, ty dostajesz te informacje, które na przykład na różnych stronach, że twoja strona nie, nie ma wymagań i tak dalej, będzie usunięta.
Mhm.
No tyle spamu jest na Facebooku, że to jest historia. Ja już mam dosyć tego, bo to jest co chwilę takie ping, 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 ping i tych grup w sumie też mamy sporo i no od Facebooka, no, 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 no ja nie wiem, no to jest, to jest masakra.
Tak.
Mam nadzieję, że Facebook sobie z tym poradzi i zacznie blokować te wszystkie tego rodzaju informacje właśnie, które do nas dochodzą. No a co na Wataha? Na Wataha o Wojtku.
No właśnie, ja chciałem, no, na Wataha, ten, ten kto zajrzy na Wataha, no zobaczy, co tam jest oczywiście, e, ale chciałbym was zapytać o wasze postanowienie noworoczne. Ostatnio byłem, w, spędzałem miło czas na nartach i tak sobie pomyślałem, <clears throat> bo właśnie siedemnastego stycznia, czyli jutro, to dzień, w którym no jakby statystycznie większość osób, które sobie coś tam obiecuje, albo obiecuje to publicznie, bo czasami niektórzy mówią, a ja to w tym nowym roku to zrobię to albo tamto, albo na przykład rzucę palenie, albo coś tam jeszcze, więc obietnica publiczna, dana publicz-, słowo dane publicznie jest jednak dotrzymywane trochę dłużej. Jak ktoś sobie tak siedzi i pomyślał, a może na przykład zrobię to, to siedemnastego stycznia statystycznie porzucamy nasze postanowienia noworoczne, czyli jutro. Mam nadzieję, że wasze postanowienia wytrwają trochę dłużej. No, postanowienia są różne. Ja nie będę cytował i wymieniał wszystkich, ale na przykład e, najczęściej to poprawa kondycji, poprawa finansów e, lub poprawa zdrowia psychicznego. To słuchajcie, to były pierwsze trzy najważniejsze postanowienia noworoczne. Nawet palenie jest dopiero na, na dalszym, na dalszym stopniu, być może dlatego, że, że coraz mniej osób pali.
Właśnie ja pomyślałem o paleniu.
Szczerze mówiąc, ja, ja w swoim otoczeniu, nie wiem jak wy, jakie macie spostrzeżenia, ale w moim otoczeniu coraz mniej osób rzeczywiście, e, rzeczywiście pali. Ja życzę wytrwałości jeszcze raz. Mówię, ciekaw jestem, jakie macie postanowienia, czy trwacie w nich tak naprawdę, no bo, bo to jest jakby istota.
Przemysław napisał, a jak się ma ta wypożyczarka pracowników do zasad beamingowych w branży budowlanej? No właśnie, jeżeli jestem osobą, która ma branżę budowlaną, i ma pracowników dobrych, których nie chce stracić, no bo później poszukiwanie nowej kadry i szkolenie jej od nowa, no to są ogromne koszty i ogromny czas, który trzeba na to poświęcić. Przemku, to jest tak, że nie ma z tym problemu, można śmiało wynająć. Stawki są, stawki są według tego, co I T F O R proponuje. I to jest całkowicie, całkowicie fajna sprawa i legalna. Tam jest też pomiędzy firmami jest taka klauzula, klauzula niepodbierania sobie pracowników, także, a zresztą tutaj w Norwegii nie ma raczej z tym problemów, chyba że, chyba że są to jakby, nie, no raczej nie ma z tym problemów. Zresztą pracownik, o którego się dba, któremu zapewniamy pracę, bo jeżeli jestem pracownikiem w Norwegii, no to zależy mi na tym, żeby była praca, gdzie ona będzie, jeżeli jestem na budowlance, to i tak jest zawsze. Tutaj jest tydzień, tam jest miesiąc, tam jest dwa tygodnie, <clears throat> więc zawsze podróżuję, nie ma, nie ma z tym problemu. I taka ta aplikacja, ta nowość będzie, będzie bardzo, bardzo intratna dla wszystkich firm. Myślę, że myślę, że w momencie, kiedy będziemy już robili programy na ten temat i damy więcej informacji, to wszystkie wątpliwości rozwiejemy i będzie, będzie można z tego korzystać śmiało. Mówiłem też o wydarzeniach. Wydarzenia standu Piotr Przytuła, Drivhuset Restaurant Ran, Ran, Randaberg, to jest koło Stavanger w restauracji polskiej. Zapraszamy. Później mamy karnawałową imprezę z Love Dance Herb. Również u nas macie taką informację w wydarzeniach. No i jest koncert charytatywny Inne krainy dla Ukrainy. Inne krainy dla Ukrainy i to możecie sobie skorzystać z informacji, gdzie to jest, kiedy to jest, o której godzinie. trzynastego odbył się, odbyło się wydarzenie w Vestfossen, Onkel Thor, w restauracji. Tam był, tam był Borre Borgan. Po trzydziestu latach przerwy zaczął znowu śpiewać. Dla ludzi, którzy mają sentyment tutaj w Norwegów mieszkających, no to tak jak dla nas na przykład, jakby, jakby na przykład żył ktoś z naszych takich, gdzie my wyrastaliśmy na nich, na przykładzie Wodecki, na przykładzie Krzysztof Krawczyk, no niestety już nie żyją, ale gdyby żyli, mieliby przerwę, a później by przyjechali zrobić koncert, byśmy na bank, prawda? Niestety nie mamy takiej możliwości. No w każdym razie, jeżeli chodzi o wydarzenia, wydarzenia dochodzą, staramy się, staramy się uzupełniać wszystko na bieżąco. Mamy też kulinaria. Co zjeść na wtorek? Na wtorek. Dzisiaj we wtorek pojawił się artykuł. Przepis na idealny wtorkowy obiad. Pyszne curry. Lubisz curry?
Lubię.
Lubisz. Ja też lubię. Mhm. Coś takiego.
Lubię. Lubisz, lubisz skoki narciarskie?
Bardzo lubię skoki narciarskie.
Słuchajcie, no pojawiają się na razie, pojawiają się w związku ze skokami, z trwającym sezonem skoków narciarskich, pojawiają się u nas też artykuły. Ostatnio pojawiły się dwa. Pierwszy z nich zapowiadał polski, polski turniej, czyli coś, co się odbywa w Polsce. Jest takim cyklem, coś a la turniej czterech skoczni. Pisaliśmy o tym, że już w piątek, czyli od piątku już trwa. Rozpoczął się w Wiśle, będzie też w Szczyrku już jutro i potem jeszcze w, w Zakopanem. Jeśli ktoś jest zainteresowany, jak to wygląda datowo i godzinowo, w naszym pierwszym artykule, który się ukazał pod tytułem Polski Turniej dwa tysiące dwadzieścia cztery w skokach narciarskich. Polecam ten artykuł. Dzisiaj ukazał się kolejny, informujący o tym, co się wydarzyło w ostatnich właśnie dniach na tym turnieju. No a jutro oczywiście Szczyrk dla tych, którzy oglądają skoki narciarskie. To jest też ważne wydarzenie. Po Szczyrku Zakopane dziewiętnastego stycznia. Terminarz w pierwszym artykule u nas na Wataha kropka N O.
Mm. Mm.
Słuchajcie, no polecam wam artykuł oczywiście o, o pogodzie, bo, bo wiemy, jak, jak sprawa się ma, jak to wygląda. Jutro z pewnością, bo całą noc tutaj w okolicy Oslo, Tonsberg, Sandefjord, tutaj Østfold oczywiście, to będzie no, duże opady śniegu, spodziewają się od, od dwudziestu pięciu do trzydziestu, nawet trzydziestu pięciu centymetrów, gdzieniegdzie nawet czterdzieści centymetrów śniegu, więc może być duży chaos na drogach, a szczególnie jutro rano, ci, którzy rano wyjeżdżają do pracy, poświęćcie może trochę więcej czasu na to, żeby dać te sobie więcej czasu na dojazd do pracy, przynajmniej te pół godziny, bo wiadomo, trzeba wyjść jeszcze odśnieżyć sobie podjazd czy, czy wyjazd. Wjazd czy wyjazd, Łukaszu? <laughs>
W zależności z której strony stoisz.
No właśnie. Ja zauważyłem, wracając w niedzielę, bo też pogoda była nieciekawa i, i, i mocno padał śnieg, na przykład droga z Gjøvik do Oslo, no było powiedzmy przyzwoicie, wjechałem do Oslo i niestety droga była biała, po prostu w Oslo nikt nie odśnieżał. Najlepsze odcinki to były te chyba w tunelu. <laughs> Na Ringu trzy. Także weźcie to pod uwagę koniecznie, bo dzisiaj ekstremalna pogoda w okolicach tutaj południowej, południowo-wschodniej Norwegii. I tyle. Polecam oczywiście artykuł na Wataha kropka N O.
Ja, ja udostępniam, ja nic nie mówię, mów dalej. Mhm.
<laughs> Słuchajcie, polecam tam też wam nasz artykuł Skatteetaten ostrzega przed nowymi próbami wyłudzeń. Pamiętajcie o tym, że linki, które dostajecie w es em esach czy w mailach, które mówią, żeby tam kliknąć, wejść, zalogować się, podać swoje dane, nie klikajcie.
Starajcie się to robić tylko i wyłącznie bezpośrednio na, na stronach urzędów, czy to, czy to policji, czy to Skatteetaten, czy Helsenorge, bezpośrednio wchodzić na strony, nie przez linki, które przychodzą w es em esach, bo to rzeczywiście może być potem dla Was dużym problemem.
Tak, właśnie to jest, to jest kolejny problem, który jakby na, na początku mówiłem o Facebooku, tutaj z kolei przychodzą na różne maile, czy to z poczty i tak dalej. Również pisałem o tym artykuł i ten artykuł był tak na świeżo, kiedy właśnie dostałem w tym samym czasie tego maila. Mówię, no kurczę, trzeba o tym napisać, bo coraz więcej ludzi zgłasza zresztą takie, takie sprawy.
No tak, tak. Ja nie dalej jak chyba przedwczoraj dostałem, <clears throat> dostałem informację, że moja paczka nie może do mnie dojść, bo brakuje numeru telefonu, jakichś tam danych, więc nawet jeśli spodziewacie się jakiejś paczki, słuchajcie, są firmy, które dostarczają paczki, tam można znaleźć, macie wcześniej podany numer swojej paczki, tam można bezpośrednio na stronie sprawdzić, gdzie ta paczka jest i jaki jest, albo bezpośredni kontakt z firmą, która dostarcza.
Klikając, tam jest dokładnie opisane, na co trzeba zwrócić. Hmm.
Nigdy przez linki, przez es em esy, naprawdę. Słuchajcie, pamiętacie, w Polsce y, pojawił się taki znak towarowy, można powiedzieć, na produktach typowo wyprodukowanych w Polsce, teraz Polska.
Teraz Polska. Mhm.
Prawda? Norwegia właśnie wprowadza swój taki produkt, Made in Norway to się, to się będzie nazywać, to już się nazywa w zasadzie i będzie, się, będzie to program oznakowania produktów wyprodukowanych właśnie w Norwegii. Ma to pomóc firmom norweskim, co jest w sumie dobre, żeby zaistnieć również jako właśnie produkty norweskie, firmy, firmy norweskie na rynkach no, całego świata, można powiedzieć.
Mhm.
Ale również pozwoli to, tu się o tym mocno nie mówi, ale pozwoli to, myślę, Norwegom, mieszkańcom Norwegii na dostrzeżenie produktów, które wyprodukowane są oczywiście w Norwegii.
Tak.
O tym pisaliśmy w artykule Minister Handlu i Przemysłu wprowadza program oznakowania Made in Norway.
Made in Norway. Słuchajcie, Made in Norway, my jesteśmy Made in Poland, ale wykonano Made in Poland wykonano jakby w Norwegii.
Made in Poland.
Również możecie zobaczyć, jak już niedługo będziecie mogli zobaczyć również Vampi Art. Zapraszam na Vampi Art, pani fotograf, to jest okolice Drammen, Krokstadelva. Słuchajcie, niesamowita, niesamowita istota, niesamowita osoba, fotograf mega. Niedługo będziemy chcieli Wam pokazać właśnie próbki, jak zostały wykonane zdjęcia i również, również będziemy chcieli zrobić z nią programy, może jakieś warsztaty wspólnie.
dla ludzi, którzy interesują się fotografią, no bo to są fajne, fajne akcje, z których bardzo wiele osób korzyst-, skorzystać może, bo wszyscy mamy smartfony. Smartfony, nawet niektórzy nie wiedzą, jakie to są petardy, co my mamy w ręku i jakie ma możliwości nasz smartfon. A przy takiej informacji, przy, przy takim kursie można się dowiedzieć bardzo wiele, bardzo wiele o tym, co nasz smartfon potrafi i czy on robi sam zdjęcia. Hmm.
<laughs> No sam to nie, trzeba, ale rzeczywiście są teraz te urządzenia, są, jeśli ktoś się interesuje fotografią, to oczywiście ma na pewno jakiś tam profesjonalny sprzęt oprócz tego smartfona, z całą pewnością i oprogramowanie, i pracuje na komputerze, ale rzeczywiście dla, nawet dla amatora te, te smartfony, które są teraz i możliwości ich robienia zdjęcia i tego wszystkiego, co można tam zrobić, naprawdę są, są fajne.
Mhm, mhm.
Ja sam to odkrywam, bo lubię pstryknąć czasem zdjęcie.
Dobrze, dziękuję bardzo za dzisiaj. Myślę, że, myślę, że zajrzycie do nas na Wataha kropka no. Tam jest mnóstwo informacji, które, które każdy znajdzie coś miłego dla siebie. No i prosimy o opinię, jak ta Wataha Wam się w tej chwili podoba i czy funkcje, które macie po zalogowaniu, Wam się podobają, czy chcielibyście coś więcej. Piszcie do nas śmiało, my jesteśmy otwarci na dialog. Także jeżeli chce ktoś się zareklamować tutaj, czy też znaleźć dentystę, informacje również są, już mówiłem wcześniej o filmie i Itfor, także naprawdę dzieje się, dzieje się bardzo dużo. Zapraszamy, bądźcie z nami, udostępniajcie. Dziękuję bardzo, miłego wieczoru.
Dobrej nocy i jutro, jutro spokojnej jazdy. Jeśli ktoś nie musi, to lepiej, żeby być może nie wyjeżdżał.
Tak, uważajcie na drogach, bo jest masakra.
Trzymajcie się zdrowo.
Cześć.
Najlepszego.